Z tego miejsca chciałabym pozdrowić Patronite'a. Dziękuję bardzo za Twoje wsparcie. Cześć, tu Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Jak widzicie, dzisiaj nagrywam film telefonem, bo mam tutaj sytuację kryzysową. Moja lustrzanka wyzionęła ducha. No i słuchajcie, no, kiedy pójdzie do naprawy i kiedy z tej naprawy wróci, to nie wiem. To nie jest na chwilę obecną mój priorytet, więc bardzo możliwe, że przez chwilę no po prostu filmy będą nagrywane telefonem i mam tylko nadzieję, że mój nowy telefon jest po prostu w stanie nagrywać na tyle dobrze, że no jakoś tam sobie po prostu poradzimy. Mikrofon jest, więc dźwięk powinien być dobrej jakości. Natomiast słuchajcie, już przechodząc do filmu, zaczynamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty takim no dosyć <laughs> negatywnym tematem, bo porozmawiamy sobie dzisiaj o wszystkich książkach, które mnie rozczarowały w dwa tysiące dwudziestym czwartym, książki, które mi się nie podobały, książki, od których nie dostałam tego, czego oczekiwałam, takie książki, które dały mi za mało, albo w ogóle dały mi nawet nie za mało, tylko wręcz za dużo, tylko że wszystkich rzeczy, których ja od tych książek nie chciałam dostać. Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Większości z tych książek nie mam na swoich półkach, mam tylko je na liście, także będę je Wam tutaj po prostu wklejała Wam okładki. Natomiast zacznijmy sobie od dwóch książek, które mam obecnie na półce. I pierwszą z nich jest coś, co ja już wielokrotnie mówiłam, że mnie rozczarowało, mianowicie jedna z najnowszych książek Marka Lorenza i um, początek jego naj, najnowszej serii, która obecnie wychodzi na rynku, czyli The Book That Wouldn't Burn. Jest to mm, seria, której nie ma na rynku polskim. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy się ukaże, bo wydaje mi się, że Lorenz nie jest jakimś specjalnie popularnym a, autorem na naszym rynku. I im dalej w las, w sensie im nowsze te jego książki, tym mniejszą, wydaje mi się, miały sprzedaż. Natomiast, no nie wiem, ja osobiście nie żałuję, nawet gdyby ta książka nigdy się nie ukazała. Chociaż, co jest ciekawe, to wiem, że za granicą ta książka zbiera bardzo dobre opinie i wiele osób mówi, że to jest w ogóle najlepsza książka Lorenza. I ja myślę, że mm, moja przygoda z Lorenzem powoli się kończy. Mam jeszcze na półce dwie jego książki, którym chcę dać szansę, ale jeżeli te książki również do mnie gdzieś tam nie trafią, no to to już będzie finito i wtedy uznam, że po prostu jedna trylogia Lorenza, która gdzieś tam trafiła do mojej topki życiowej, no to to była po prostu jedna trylogia, którą on napisał w tym stylu, a cała reszta jest nie dla mnie. Ta książka, bo Marka Lorenza możecie kojarzyć z trylogii Rozbite Imperium, jest to, to seria bardzo, bardzo mocno grimdarkowa dla dorosłego odbiorcy, natomiast ta książka jest zupełnie inna. To nie jest grimdark, to jest zwykła historia fantasy i teoretycznie ta historia powinna trafić do osób, które kochają biblioteki, kochają czytać, kochają to, co książki mogą ludziom dać, bo tutaj wielka, niekończąca się biblioteka jest no, jednym z głównych miejsc, w których rozgrywa się ta historia. Natomiast mnie, szczerze mówiąc, nie podobała się większość elementów tutaj.
Ym, oczywiście podobał mi się ten świat, dlatego że Lawrence zawsze kreuje swoje światy w bardzo ciekawy sposób i też zagranie, które miało miejsce na koniec, które jakoś tak tłumaczyło to, co działo się przez całą tę historię, było ciekawe, ale nie podobało mi się wszystko inne, w związku z czym no nie podobali mi się bohaterowie, nie podobała mi się sama historia i to, jak um, dwie linie, um, których śledzimy naszych bohaterów, były gdzieś tam ze sobą um, łączone. Także to po prostu nie była książka dla mnie. Um, Kontynuować tej serii nie zamierzam i ta książka na pewno w którymś momencie pójdzie na sprzedaż. Z faktu, że wiem, że za granicą no po prostu tak wielu osobom się podoba, to myślę, że nie będę miała problemu sprzedać jej na, na Vinted czy gdzieś tam indziej. No i drugą książką, która bardzo mnie rozczarowała, natomiast zostaje na mojej półce wbrew rozsądkowi, mimo że ta książka mi się naprawdę nie podobała, dlatego że słuchajcie, zamierzam kontynuować. Jak wyjdzie drugi tom, to dam temu tomowi szansę. I jest to książka Danielle L. Jensen, Fate Inked in Blood. Ta książka została już też wydana na rynku polskim w dwa tysiące dwudziestym czwartym, bodajże pod tytułem Los zapisany krwią. Jest to początek najnowszej serii Danielle, która... Właśnie nie wiem, czy to będzie trylogia, czy to jest tylko dylogia i ten tom, który ukaże się w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego, to już będzie wszystko. Natomiast słuchajcie, ta książka mi się <laughs> bardzo nie podobała. To jest romantazy w świecie takim, powiedzmy, ala wikingowym, nordyckim. Tutaj mamy takie, wiecie, nordyckie krainy, mamy zimny klimat, mamy te fiordy, wodę, mamy no wszystkie te takie elementy i w tym gdzieś tam jest romans między naszą główną bohaterką a jednym z bohaterów. No i słuchajcie, teoretycznie to są wszystkie elementy romantazy, których ja pragnę i ja tak bardzo chciałabym przeczytać dobre romantazy w tych klimatach, ale to, jak ta książka była napisana, to dla mnie to było tak, jak ja bym czytała jakiś fanfic osoby, która nie do końca wie, jak prowadzić historię i nie do końca potrafi tworzyć bohaterów. Dlatego, że według mnie, zwłaszcza główna bohaterka, była napisana ekstremalnie, ekstremalnie wręcz niekonsekwentnie. Ta bohaterka na jednej stronie myślała coś i przysięgała sobie i wszystkim innym naokoło, że będzie robić coś, a na drugiej stronie odwracała się i nagle stwierdzała, że jednak to zrobi coś zupełnie innego. I potem na kolejnej stronie, żeby to nie było, to nie był koniec, tak? Na kolejnej stronie znowu się odwracała i znowu robiła coś kompletnie innego i tak przez całą książkę. Więc no po prostu kreacja bohaterów fatalna według mnie, leży i kwiczy tutaj.
No i też sama historia była trochę, przez to, że ta kreacja bohaterów była taka słaba, to historia trochę nie trzymała się kupy, no bo jak bohaterowie nie zachowują się tak, jak zachowywaliby się prawdziwi ludzie, no to cała reszta zaczyna się po prostu rozpadać. Ale ponieważ ja tak bardzo pragnę romantazy w klimatach wikingowych, to no dam szansę. Jak wyjdzie drugi tom, to słuchajcie, dam szansę. Nie wiem, czy będę go sobie kupować, czy może, no nie wiem, tylko kupię sobie e-booka, czy jakiegoś audiobooka, czy coś tam, czy będę kupowała wersję, wiecie, twardo okładkową na półkę. Um, natomiast, no nie wiem, ja sama wiem, że to jest zły pomysł, żeby dawać szansę drugiej części, a mimo to jestem praktycznie pewna, że to zrobię. Także no, na chwilę obecną ta książka zostaje na mojej półce. Jeżeli część druga będzie słaba, no to przykro mi, ale adios i wyjeżdża ta książka. No i teraz słuchajcie, przechodzimy już do książek, których nie mam na swojej półce, ale mam tutaj listę. Pierwszą z nich jest Sprawiedliwość Królów. Wklejam Wam tutaj okładki. Po kolei będę wklejać te wszystkie książki. No i jeżeli chodzi o Sprawiedliwość Królów, ta książka mnie okrutnie rozczarowała, dlatego że po tym, co ja słyszałam o niej za granicą, to spodziewałam się jakiegoś bardzo mrocznego fantasy w klimatach trochę wiedźminowskich. No i ja nie dostałam z tego praktycznie nic. Ta książka mnie wynudziła na lewo i prawo, ledwo ją w ogóle skończyłam. W ogóle nie było nawet mowy, żeby próbować podejść do drugiego tomu. No i niestety z czegoś, co miało stać się moim ulubieńcem dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to trafiło do jednej z najgorszych po prostu książek. Więcej nie mam tutaj tak naprawdę do powiedzenia, no poza tym, że w sensie wiecie, o co chodzi, tutaj nie było niczego jakiegoś strasznie złego. To nie jest tak, że ta historia jest według mnie fatalna, albo że pomysły na coś są beznadziejne, albo że postacie są płaskie czy źle wykreowane. Nie, te postacie nie są płaskie, źle wykreowane. Świat jest y, zrobiony ciekawie, ale po prostu sama historia mnie wynudziła, wynudziła okrutnie. Kolejną książką jest znowuż książka Marka Lorenza, coś, co też miało być moim ulubieńcem tego roku, a finalnie mi się nie podobało, i jest to Czerwona Siostra. W ogóle Czerwona Siostra, słuchajcie, to jest jedna z najwyżej ocenianych książek Lorenza, więc to, że ta książka mi się nie podobała, no też jakoś tam wskazuje dla mnie, że bardzo możliwe, że po prostu moja historia z tym autorem to był taki jednorazowy strzał. Jeżeli chodzi o Czerwoną Siostrę, to nie podobała mi się postać głównej bohaterki. Ja się w ogóle z Noną nie polubiłam i to, co ona robiła, te wszystkie przyjaźnie, które ona tam zawierała w tym klasztorze, to mnie nie interesowało. A to była bardzo duża część tej książki, na której gdzieś tam emocjonalnie opierała się cała reszta i to po prostu do mnie nie trafiło. No i jeżeli, wiecie, jeżeli macie jedną główną postać i nie chce wam się jej śledzić, no to cała książka dla Was personalnie jest tak jakby trochę jednak do kosza. Natomiast w Czerwonej Siostrze faktycznie fajnie bardzo jest wykreowany świat.
bo to jest taki typowo lorenzowaty świat, którego no nie widziałam nigdzie indziej i ten świat nie dość, że jest nietypowy, to jeszcze działa. W sensie to nie jest tak, że autor sobie tylko wymyślił coś od czapy, tylko później pomyślał, że dobra, jeżeli ten świat jest wykreowany w ten i ten sposób, to jak wyglądałoby życie ludzi, jak wyglądałoby krainy, jak wyglądałoby zachowanie różnych ras, zwierząt i tak dalej. I faktycznie to w tym świecie gdzieś tam widać. Natomiast no po prostu sama historia kompletnie nie dla mnie. Kolejną książką <laughs> jest coś, o czym już wielokrotnie mówiłam w tym roku, że mi się nie podoba, mianowicie Cierń. I ta książka jest książką, która na polskim rynku z jakiegoś nieznanego mi powodu odniosła dosyć duży sukces. Natomiast słuchajcie, z mojej personalnej perspektywy jest to książka bardzo krótka, która próbuje poruszyć dużo różnych tematów, przez co nie porusza tak naprawdę żadnego. I jest to też książka, która z jednej strony miała być trochę mroczna, z drugiej strony miała być trochę komiczna. Według mnie nie osiąga ani jednego, ani drugiego, ale no, takim największym zarzutem i jakby dlaczego mi się ta książka tak bardzo nie podobała, to jest to, że ta książka jest na tyle krótka i ta historia jest na tyle na maksa powierzchownie ukazana, że no po prostu ja nic z tej książki nie wyniosłam. I nie chodzi mi tutaj o to, że z książki muszę wynieść koniecznie jakieś e, wartości albo jakąś naukę czy coś takiego. No nie. Ale ja po prostu przeczytałam tę historię i doszłam do ostatniej strony e-booka i stwierdziłam, no okej, to była jako tako strata mojego czasu. A książki, które dają mi takie odczucia, no to to nie są książki, które ja po prostu chciałabym czytać. Kolejną książką na tej liście, i też przejdziemy sobie bardzo przez nią szybko, jest Psalm dla zbudowanych w dziczy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tę książkę, tutaj sytuacja jest trochę inna, bo ta książka uważam, że jest bardzo dobrą książką dla pewnej grupy czytelników, która oczekuje pewnych rzeczy od książek, dlatego że w tej książce mamy bardzo takie otulające kocykiem tak zwane cozy podejście do świata, do zachowania bohaterów. Mamy taki element wytwarzającej się przyjaźni, mamy bardzo mocno pogłębiony ten element, gdzie dwie postacie pochodzące z innych światów w pewien sposób jakby poznają się i zadają sobie różne pytania i przez to, że zadają sobie różne pytania i dywaga- dywagują na różne tematy, to są w stanie spojrzeć na świat z zupełnie innej perspektywy i przez to, że mamy tutaj właśnie bardzo dużo takich rozmów między postaciami, to ta książka jest pełna złotych myśli.
A ja niestety złotych myśli a la Paulo Coelho nie znoszę w książkach. Nie znoszę tego. Ja bardzo lubię, kiedy książki przekazują jakieś ideały, jakieś takie, wiecie, no na przykład taki bardzo popularny ideał, czyli siła przyjaźni, prawda? Siła przyjaźni, która jest w stanie wszystko zmienić i zaważyć na losach świata, na losach bitwy, na losach królestwa i tak dalej. Słuchajcie, ja kocham ten motyw. Kocham ten motyw, kiedy ta siła przyjaźni jest widoczna, kiedy postacie poświęcają coś dla siebie, kiedy postacie w jakiś sposób pokazują innym postaciom, że te inne postacie są dla nich ważne, ale nie w momencie, kiedy mówimy o sile przyjaźni w postaci złotych myśli i w postaci jakichś takich frazesów, które wychodzą gdzieś tam najczęściej w dialogach. Tego ja po prostu nie znoszę. Ja mam wrażenie, że ja już może za dużo przeczytałam takich książek, a może jestem już po prostu zbyt stara i cyniczna <laughs> na tego typu rzeczy. I jeżeli chodzi o Psalm, no to tam po prostu było mnóstwo. Tam było mnóstwo takich zdań, które można by sobie wziąć po prostu żółty zakreślacz i podkreślić sobie do, wiecie, dzienniczka z cytatami, dzienniczka ze złotymi myślami. No ja czegoś takiego nie lubię, więc dla mnie ta książka po prostu... To nie jest to, że ta książka sama w sobie była słaba, tylko po prostu ilość razy, um, które przewróciłam gdzieś tam wewnętrznie oczami czytając tę książkę, była zdecydowanie za duża, żeby w ogóle kontynuować. I to jest dylogia, natomiast ja do drugiego tomu już nie podeszłam i absolutnie no jakby te książki wypadają z mojego grafiku, nie, nie zamierzam kontynuować w przyszłości. Kolejną książką, którą mam tutaj wypisaną, jest, i teraz w sumie tu mogę wrzucić całą serię, no ale jeżeli mamy dawać pierwszy tom, no to byłby to pierwszy tom Księżycowego Miasta. Ja nie pamiętam już nawet, jak te książki się nazywają. One wszystkie się nazywają Dom czegoś tam i czegoś tam. Ja przeczytałam całą trylogię, a właściwie przesłuchałam, przesłuchałam w audiobookach, bo miałam dostęp na Audible w ramach jakiejś tam promocji za jednego dolara miałam dostęp do każdego z tych audiobooków. No i słuchajcie, przesłuchałam je sobie, żeby... Mm, właściwie dlaczego ja ich słuchałam? Teraz jak się nad tym zastanawiam. Już wiem, słuchałam ich dlatego, że w... Um, dowiedziałam się, że w trzeciej części Księżycowego Miasta dzieje się coś, co wiąże tę serię w pewien sposób z innymi seriami Maas albo z dworami przede wszystkim. Więc ym, jest duże prawdopodobieństwo, że jak wyjdzie kiedyś nowa książka dworów, to tam mogą być jakieś nawiązania do Księżycowego Miasta. Więc ym, no po prostu niestety doszło do tego, że teraz w książkach Maas, jak chce się kontynuować wszystkie serie i albo jedną serię i wynieść z niej jak najwięcej, no to warto by było przeczytać też tę drugą serię.
No i ja głównie dlatego to zrobiłam, bo tak naprawdę Księżycowe Miasto jako seria sama w sobie nie interesowała mnie po opisie. No i słuchajcie, te książki no nie podobały mi się, po prostu. To nie były jakieś absolutnie fatalne książki, aczkolwiek muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o tom trzeci i zakończenie tomu trzeciego, to ono jest tak odklejone i tak od czapy i tak w ogóle wysadzone w kosmos, że po prostu wręcz prześmiewcze. W sensie tam dzieją się rzeczy bardzo poważne, walczymy o losy świata, a ja się chichrałam, bo to, co Maas tam wymyśliła, było po prostu tak, tak, tak odklejone. I odklejone w tą, w tą złą stronę, no bo wiadomo, czasem mogą być rzeczy odklejone w dobrą stronę, natomiast tu było zdecydowanie odklejone w fatalną stronę. Um, Natomiast ogólnie ta seria nie podobała mi się, dlatego że po pierwsze według mnie jest gorzej napisana niż starsze książki Maas. To jest w ogóle taki trend, który ja zauważyłam z Maas, bo wiecie, po przeczytaniu em, Księżycowego Miasta, no to właściwie, jak się teraz nad tym zastanawiam, no to przeczytałam do tej pory wszystkie książki Maas, które napisała, poza tymi jakimiś tam, ona chyba napisała jakąś jedną książkę w uniwersum Batmana, czy coś takiego, no to tego nie czytałam, ale jeśli chodzi o jej serię, no to przeczytałam do tej pory wszystko, więc mam porównanie z innymi jej książkami i ja w ogóle uważam, że Maas swój szczyt pisarski osiągnęła już dawno temu i teraz niestety te książki jakościowo są coraz gorsze z każdą kolejną. I ja osobiście uważam, że Dwory są gdzieś tam jej szczytem y, umiejętności pisarskich. Y, pierwsze trzy dwory, później y, tam dwory trzy i pół, no to już jest gorzej, a dwory czwórka są napisane według mnie fatalnie. To jest świetna hi- historia, która ma świetne elementy, ale ma też elementy fatalne i napisana jest okropnie, napisana jest jak jakiś fanfic. Y, natomiast jeżeli chodzi o Księżycowe Miasto, to też właśnie miałam takie wrażenie, że po pierwsze y, te książki są napisane jak jakiś fanfic, po drugie, że w ogóle tam praktycznie nie było redakcji żadnej. I ja nie wiem, czy to chodzi o to, że Maas, Maas jest już na takim poziomie fejmu, że jej nie można nic powiedzieć, bo wszystko to, co ona pisze i wychodzi spod jej pióra, to jest po prostu kura znosząca złote jaja i Maas już nie można powiedzieć coś, żeby zredagowała w książce i ona robi co chce. Um, czy, czy, czy nie wiem, od czego to zależy, ale według mnie w tych książkach na przykład bardzo dużo elementów można było po prostu wywalić, bo one były niepotrzebne, rozwlekały te historie, nie wnosiły na przykład do niej nic zupełnie i były takimi wątkami, które były tam po prostu zbędne i zaśmiecały te historie. Druga rzecz to jest to, że w Księżycowym Mieście mamy świat, który jest po prostu takim śmietnikiem składających się z miliarda i pierdyliona różnych ras, najróżniejszych po prostu dziwnych ras, jakie Maas tylko mogła wymyślić. Jesteśmy tam w stanie znaleźć właściwie wszystkie dziwne zwierzęta, fej, ludzi, nieludzi i tak dalej.
I przez to, że ten świat jest no taki powiedzmy barwny i kolorowy, to jest też według mnie kompletnie niepoukładany i bardzo ciężko jest uwierzyć w jego jakąś taką prawdziwość. Także no mnie po prostu te książki się nie podobały i też niestety Maas ogólnie ze swoimi książkami zaczyna iść, znaczy już, ona już tam jest, ale myślę, że wchodzi w to głębiej i głębiej. Ona już jest teraz po tej stronie, gdzie jak mamy romantazy, to ja gdzieś tam w swojej głowie dzielę romantazy na romantazy, czy tam po prostu fantastykę z romansem, gdzie mamy jakąś fajną historię fantazy i jednocześnie mamy romans między bohaterami. Później mamy ten romans, przyjmuje coraz większe, większe pole główne rozgrywki w książkach i w którymś momencie zaczynamy wchodzić w moment, gdzie tak naprawdę ta historia nie jest taka istotna i mamy dużo elementów erotycznych. Więc zaczynamy wchodzić w takie właściwie erotyki fantasy i w dzisiejszych czasach bardzo dużo książek, które są reklamowane jako romantazy, to są właśnie po prostu erotyki umiejscowione w świecie fantastycznym. I Maas niestety też poszła w tę stronę. Jej książki teraz są bardzo seksualne, mają bardzo dużo erotycznych scen, erotycznych scen, które są opisane w sposób według mnie nieumiejętny, bo czytałam też romantazy, które według mnie miały o wiele lepiej opisane sceny miłosne. I to też nie jest to, że wiecie, ja się wstydzę czytać takie książki czy coś. Mnie się po prostu nie podoba to, jak to jest opisane konkretnie. I też ja wolę czytać fantastykę z romansem, która skupia się na romansie, czyli na tym wszystkim, jak nasze postacie się poznają, jak ta miłość się gdzieś tam wytwarza. Często są jakieś, wiecie, przeciwności losu, że nasi bohaterowie nie mogą być ze sobą na początku i tak dalej. I całe to napięcie, a to, że ci bohaterowie stają się parą, to jest jakaś taka nagroda na koniec tej fantastyki z romansem. A tutaj, no tutaj tak nie jest. Tutaj bardziej chodzi właśnie o tą erotyczną część i mnie to po prostu nie odpowiada. Także niestety Maas pisze coraz bardziej w stylu, który nie jest dla mnie, ale też ogólnie uważam, ja osobiście, że książki, no jakby dla osoby, która czyta fantastykę z romansem, bo głównie czyta książki fantasy i lubi fantasy, no to według mnie Księżycowe Miasto jest najsłabsze. Księżycowe Miasto prawdopodobnie będzie się podobało ze wszystkich książek Maas, będzie się podobało najbardziej osobom, które lubią czytać romanse i erotyki. Po prostu, bo tego jest tam najwięcej. I osoby, które oczekują romansu i erotyku, no jak najwięcej dostaną właśnie w tych konkretnych książkach. No także to nie było coś dla mnie i ja bardzo lubię dwory i zamierzam przeczytać wszystko, co wyjdzie jeszcze w przyszłości w dworach. Wiem, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym Maas podpisała kontrakt i w serii Dworów ukażą się jeszcze przynajmniej trzy książki, w sensie ona jest już oficjalnie zakontraktowana na trzy książki, więc te trzy książki na bank przeczytam. Natomiast na przykład Księżycowe Miasto, jeżeli coś ukaże się w przyszłości, to przeczytam to tylko i wyłącznie, jeżeli to będzie potrzebne do tego, żeby zrozumieć, co dzieje się w innych jej seriach, znaczy no w sensie, co dzieje się w dworach. Jeżeli nie będzie takiej potrzeby, ja sobie to wcześniej sprawdzę w internecie, jeżeli nie będzie takiej potrzeby, to nie zamierzam sięgać dalej po te książki. Nie zamierzam oczywiście ich też kupować sobie na półkę. No i słuchajcie, patrząc tutaj na tą moją listę, to jedna książka jeszcze, o której nie powiedziałam i nie wiem, czy ta książka w ogóle nie jest jedną, że ta książka nie jest jedną, znaczy w sensie nie jest najgorszą z tych wszystkich książek. Musiałabym się nad tym zastanowić, dlatego że różne te książki są złe z różnych powodów. Natomiast ta książka <laughs> wywołała we mnie wręcz takie oburza, oburzone, negatywne odczucia. I jest to książka Mój własny diabeł. Jest to książka, która, słuchajcie, jest początkiem bodajże sześciotomowej serii, jeżeli się nie mylę. I świat tutaj, od razu zaznaczę, że świat jest super. I jak czytałam sobie trochę o tej książce, zanim podeszłam do niej, no to wydawało mi się, że to jest w ogóle coś, co na pewno mi się spodoba, bo tutaj mamy, słuchajcie, świat, w którym, z którym z jakiegoś powodu dusze przestały odchodzić na drugą stronę, powiedzmy gdzieś. Nie wiemy, gdzie to gdzieś jest, nie wiemy, że, czy to jest, nie wiem, niebo, czy jakieś coś tam innego, natomiast one przestały tam odchodzić i zostają na ziemi. I nasz główny bohater jest egzorcystą, który no po prostu radzi jakoś sobie z tymi duszami, pomaga, pomaga im i pomaga no, ludziom, którzy na przykład mają jakieś tam problemy z nimi. Więc yy, oczywiście później ta historia narasta, narasta. To jest tak jak w Dresdenie. Zaczynamy yy, z jakimiś tam mniejszymi rzeczami, rozwiązując różne sprawy i potem ta historia Dresdena gdzieś tam w tle narasta do bardzo dużej, poważnej, takiej życiowej historii. No więc tutaj teoretycznie powinno być podobnie. To jest taka książka w klimatach dresdenowskich, natomiast poziom seksizmu, ale takiego, słuchajcie, ja nie jestem jakimś płatkiem śniegu, okej? Ja czytam różne rzeczy i mało rzeczy w książkach mnie oburza. Ja rzadko mówię, że och, ta książka była seksistowska czy coś takiego. Ale opisy w tej książce, które były, były po prostu tak obleśne i tak bardzo ciężko było mi nie myśleć negatywnie o autorze, który to napisał, bo to nie było tak, że wiecie, cała książka była wykreowana y, dobrze, a na przykład tylko główny bohater się zachowywał obleśnie, bo wtedy można się kłócić, że wiecie, że ta postać jest tak wykreowana, on ma taki być, on ma tak myśleć i tak dalej. Trochę taka sytuacja jest z Dresdenem. Dresden jest trochę taką postacią, która myśli, że jest takim wielkim dżentelmenem, ale tak naprawdę, Jezu, jak on coś czasem powie, to jest takie seksistowskie, że opadają witki po prostu. Tutaj cała ta historia jest tak napisana, więc mi się wydaje, że to jest bardziej tak, że autor po prostu tak pisze, no a to już autor wybiera, jak opisuje swoją historię. Natomiast Takie zapadające i wryte w moją pamięć momenty, które chyba nigdy nie odejdą, jest to, że na przykład główny bohater taką jedną kobietę, która jest bardzo ważna w jego życiu, na której mu bardzo zależy i tak dalej, opisał jako, kiedy ją tam zobaczył kiedyś, to, po, to powiedział o niej, o tej ważnej kobiecie w swoim życiu, że ona wygląda jak zakonnica, która jeszcze nie wie, że jest dziwką. Um, No nie, no nie wyobrażam sobie, panowie, jeżeli jacyś mnie oglądacie, że na przykład moglibyście spojrzeć na swoją żonę, albo dziewczynę, albo siostrę, albo kogoś i powiedzieć, że wygląda jak zakonnica, która jeszcze nie wie, że jest dziwką. No nie, no nie. Jeżeli tak, to proszę opuścić ten kanał i tu po prostu nie wracać. Druga taka rzecz, pamiętam, że był, była taka scena, gdzie na pewnym takim przyjęciu, gdzie ten nasz główny bohater odgrywał, powiedzmy, takiego tam, wiecie, maga, co udaje, jakby robi różne sztuczki, no to wyciągnął szczurzycę i gładził tą szczurzycę po jej sutkach, żeby ona się wyginała w różne strony, podniecona tym, że on ją gładzi po sutkach, i przestraszyła te dzieci, które tam były na tym przyjęciu, bo ona wtedy robiła miny. I autor też opisał to, że ta szczurzyca robiła miny w stylu więcej, daj mi więcej. No jakby... Nie wiem, nie będę tego komentować może dalej. Natomiast w sumie jak teraz tutaj o tym opowiadam, to tak, to zdecydowanie jest chyba najgorsza książka roku, dlatego że te inne książki to była albo bardziej sytuacja, że coś mnie nudziło, albo że coś nie było w moim stylu, albo że coś na przykład moralizowało, a ja tego personalnie nie lubię. No, na przykład Księżycowe Miasto było po prostu słabo napisane, a tutaj były po prostu takie akapity i takie zdania i takie jakieś frazesy, które powodowały, że ja miałam ochotę wyrzucić tę książkę przez okno. Także faktycznie to jest najgorsza książka, jaką przeczytałam w tym roku. Zdecydowanie y, zbiera koronę najgorszych książek. Według mnie to jest straszny chłam. I ja wiem, że wiele osób na przykład na, y, na tym kanale tę książkę czytało i w ogóle polecało mi tę książkę. Natomiast y, ja się tak nad tym zastanawiam, bo wiecie, to nie jest tak, że nagle, nie wiem, y, ktoś z Was ma zły gust czy coś takiego, tylko ja bardziej się zastanawiam, ile lat temu czytaliście tę książkę. I czy jakbyście teraz przeczytali ją ponownie, po na przykład przeczytaniu o wiele większej ilości książek i też byciu starszym, czy byście na nią spojrzeli tak samo? Bo ja ostatnio złapałam się na tym, że są pewne książki, które ja na przykład czytałam pięć, sześć, siedem lat temu i jak teraz do nich sobie zaglądam, to na przykład nie mogę uwierzyć, że one mi się tak podobały.
Ostatnio mówiłam o takich jednych książkach, które zostały napisane przez Jeffa Wheelera, który jest mormonem. To są książki, które podobały mi się wiele lat temu. Ja naprawdę byłam zakochana w tych książkach, a teraz jak do nich wróciłam i zajrzałam sobie, to przeraziłam się, jaka to jest po prostu głęboka mormońska propaganda, która disuje wiele rzeczy, które według mnie są normalne i poniża wiele rzeczy, których nie powinna poniżać. Więc, a wiecie, a wtedy ja tego zupełnie nie widziałam. I zastanawiam się, czy z tą książką to nie jest właśnie taka sytuacja, bo to jest starsza książka, że wtedy, jak to czytaliście, to na przykład ta książka, wiecie, była na topie, może było myślenie trochę inne, albo no nie wiem, po prostu takie książki wtedy się czytało i macie dobre wspomnienia, a teraz jakbyście do niej podeszli, to na przykład te wspomnienia byłyby inne. Jestem bardzo tego ciekawa, bo wiem, że wiele osób mi pisało, że czytało ją dawno temu i nie pamięta tych scen, o których ja tutaj dzisiaj powiedziałam. Także, no nie wiem, to jest coś takiego, co trzeba by przetestować po prostu jeszcze raz czytając y, tę książkę. Y, Natomiast słuchajcie, to już jest wszystko na ten film. Y, Mam nadzieję, że jakość jest plus minus w miarę w porządku, bo tak jak już mówiłam, obawiam się, że następnych kilka filmów również będzie musiało być nakręconych telefonem. Natomiast co? Życzę Wam wszystkiego najlepszego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dużo fantastycznych książek, samych dziesięć na dziesięć, żadnych bubli. Mam nadzieję, że będziecie mieć mnóstwo czasu na czytanie oraz realizowanie wszystkich jakichś tam innych swoich hobby. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!